Artykuł sto siedem, czyli przestępstwa skarbowe, wykroczenia skarbowe przeciwko organizacji gier hazardowych. Kto wbrew przepisom ustawy lub warunkom koncesji lub zezwolenia urządza lub prowadzi gry hazardowe, podlega karze grzywny do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych albo karze pozbawienia wolności do lat trzech, albo obu tym karom łącznie. Albo jeżeli mówimy o samych loteriach, nielegalnych grach fantowych, no to kto wbrew przepisom ustawy lub warunkom zezwolenia urządza lub prowadzi loterię fantową, grę bingo fantowe i tak dalej, podlega karze grzywny do dwustu czterdziestu stawek dziennych. Wątpię, żeby zostali ci panowie zatrzymani tylko do tych zarzutów. Raczej, tak jak mówię, to są tylko i wyłącznie moje domysły, raczej w grę wchodzi coś jeszcze. Strzelałbym tutaj, że może chodzić o artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem, czyli uczestniczenie w zorganizowanej grupie przestępczej, czyli to, co przypinają lub przypinali Buddzie, bo wydaje mi się, że nikt nie wyciągałby, nie robił tak dużego zatrzymania dziesięciu znanych osób, tak naprawdę tylko za sam artykuł sto siedem, sto osiem, jeżeli chodzi o organizowanie nielegalnych gier hazardowych czy tam gier losowych. Bo artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem kodeksu karnego to już jest bardzo poważny artykuł, który mówi o tym, że kto bierze udział w zorganizowanej grupie albo związku mającym na celu popełnienia przestępstw lub przestępstwa skarbowego, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. No do lat ośmiu brzmi trochę inaczej niż dwieście czterdzieści czy siedemset dwadzieścia stawek dziennych.